Witamy w niedzielę rano. Lot numer 3. Grodzisk Wielkopolski. Nie wiem, to gdzieś do mnie będzie z 200. Tak liczę. Nie wiem dokładnie jaki pomiar, bo to pierwszy taki lot. Pogoda. No taka lazurowe niebo. Gdzieś tam jakieś chmurki w oddali, ale to bardziej tak to wygląda jak taka mgła słoneczna, czy jak to tam się zowie. Wiatr w dziób. Choć tu za dużego ruchu nie widać, ale on tam jest jakiś. Start 7:20. Myślę, że 3 godziny lotu nas czekają. Prędkość gdzieś tam te 1100, 1000, może pod 1200, ale raczej gdzieś tam 1100, 1150, no coś koło tego. Myślę, że 1200 nie przekroczy. Z tego przedziału poszło wszystko, co było, łącznie z dwoma tymi dolotami starszymi. <clears throat> Posprzątałem wieczorem, jako tako. Także tu nie ma nic. Juniorki zasadniczo został jeden, ten, który jeszcze nie był na żadnym locie, bo on tak naprawdę dopiero zaczął, ten nakrapiany tam, dopiero zaczął normalnie trenować. Ostatnio już doszedł do masy i tak dalej, więc gdzieś tam ze dwa razy go wywiozę i być może pójdzie na następny lot. Tu jeszcze jest niesprzątnięte, ale zaraz będzie. Poszedł też na lot ten płowy kontuzjowany, bo praktycznie, że <clears throat> cały tydzień dobrze już trenował z gołębiami. Widać, że gdzieś mu tam boleści jakieś tego skrzydła przeszły. Bardzo dobrze trenował, łącznie z tym treningiem spowodowanym tym spłoszeniem przez jakieś bydle stwora, nie wiem co to było, no nieistotne, spłoszeniem, może kot, spłoszeniem tych gołębi, gdzie one latały do samego wieczora. Dawał radę z tymi gołębiami, był mięśniowo w dobrej formie, więc został zakoszowany. Także zakoszowane jest w sumie 36 sztuk. Jeden okradziony, czyli jest de facto 35. No i cóż, czekamy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze trochę czasu jest, więc poogarniamy w gołębnikach. Wszystkim życzymy powodzenia i pewnie żona będzie nagrywać, bo starsze dziecko mówi, że ja mam iść do pracy, bo jak mama nagrywa, to jest na co patrzeć i lepiej siadają, więc może ja się gdzieś ulotnię, żeby, jak to się mówi, nie zapeszać. Aczkolwiek myślę, że przez te animozje z tym nocowaniem na dachu rewelacji nie ma się co spodziewać, ale może się miło zaskoczę. Także pozdrawiamy na razie.
Mamy 10:44, dwa naraz. Jeden na pewno typowany. Chodź, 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 chodź. I z tego co wiemy, to mniej więcej gołębie były 15 minut wcześniej niż u nas.
Ej, tamten wyglądał jak mój szpak.
No czyli na pewno jedynka na oddział nam nie grozi, ale te dwa nie są tak źle. Chodź, chodź, chodź! Nie wiem, jak będzie z wchodzeniem, bo były dość mocno nakarmione. Bo jednak jest mocno pod wiatr. Także teraz tylko... Chodź, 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 chodź! Nie wiem, gdzie ten drugi.
I no taki ojciec. Jest, jest.
Chodź, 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 chodź! O, jest trzeci. A nie, to akurat przybłęda zapewne, który tu siedzi na domu, więc będzie przeszkadzał. Chodź, chodź, chodź! Chodź! Chodź, chodź! Nie wiem, czy się odbił. A gdzie jest ten drugi, Emila? Ten na krab pstry. 18 175. Ten chyba nie był.
Jest na dachu. Chodź, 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 chodź.
Pierwszy nie był typowany.
Po tamtej stronie dachu.
Chodź, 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 chodź!
Mila, odejdź.
Trzymaj, ja go tam przegonię.
Daj mi miotełkę. Tata, dasz mi tą miotełkę?
Ja mówiłem o tym pstrym, nie o tym niebieskim.
To nie wiem.
No to drugi albo był nie nasz, albo gdzieś poleciał latać, także czekamy dalej.
A tam, tata.
Teraz prawie 4 naraz, ale dwa już jakby zawróciły, czyli gdzieś z grupą musiały przejść.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
Gdzieś z grupą musiały przejść i po prostu zachodzą pod wiatr do lądowania. Chodź, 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 chodź! Teraz tylko, żeby chciały usiąść. A to pstre, nie wiem, albo nie nasze, albo gdzieś przeszło, może za dużo energii trochę i poszły, no ale 5 naraz to teraz z tego co słyszę, to nie jest źle, bo na tych wcześniejszych gołębnikach wcale się jakoś mocno nie sypią te gołębie.
Chodź, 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 chodź.
To, że nie chcą usiąść, to jest pryszcz. Ważne, że są. To cieszy. Pytanie, czy w ogóle usiądą, czy nie polecą gdzieś w ciul. Może coś było nie nasze, tylko nasze zaczęły krążyć, to połowa to na pewno nasza jest.
No, jak na razie krąży tylko połowa.
<laughs> Może i też nie nasze.
Nie no, jest. Jest, siada. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź! Nie jest z tym siadaniem za rewelacyjnie. Także widać, nie są aż tak bardzo zmęczone. No ale mówię, no były dosyć jeszcze w sobotę pokarmione. Chodź, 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 chodź! Dosyć, dosyć. Chodź, chodź! Chodź, chodź! Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No idź.
Chodź, chodź.
Odbity. A te trzy gdzieś poleciały. Czyli być może to jednak nie były nasze, tylko zakrążyły za naszym. 19:78, ten chyba był typowany. Chyba nie wiem, bo nie mam pozaznaczane w zegarze. Trzeba to kontrolować z listą tą składania. Ewentualnie, a nie zaznaczałem, bo mi się po prostu nie chciało. No ale lot wysiłkowy. Także no nic, czekamy dalej. No i krąży ta pstra, która przyszła z pierwszym gołębiem. To chyba ona. Albo podobny gołąb do niej. Może to jest drugi. Tam też krąży jeden. Nie wiem, czy to z tych czterech, co tu latały, czy to też jakiś obcy, a po prostu te gołębie wariują i krążą za moimi. Nie wiem. Zobaczymy. A nie, to jest inny gołąbek. To nie tamta krążyła. Ale ten miał być nietypowany, ale go przestawiłem do serii, bo mi się bardzo mięsień jego podobał, także... Tylko żeby usiadł, no. Mówię, jednak ten kot, czy tam jastrząb, czy co to tam było, co je spłoszyło, to miało jakiś wpływ, bo tak niechętnie siadają.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Ale widać, że też popracował. Ale regularnie, co chwilę coś przylatuje. W odstępach czasowych pewnie zbyt dużych. Między pierwszym a drugim 10 minut, między drugim a trzecim troszkę mniej. Ale jak on jeszcze ma siłę latać.
No chodź, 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 siadaj.
Chodź, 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 chodź. Z pierwszego lotu pierwszy, z drugiego lotu trzeci, z trzeciego lotu trzeci. Chodź, chodź, chodź. Rodzeństwo w oddziale Jarosław u kolegi Mateusza. Lata. Chodź, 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 chodź. No, ten jest toporny do wchodzenia. Chodź. Chodź. Myślałem, że to jest jeszcze inny gołąb, ale no dobrze, że to ten. Chodź, chodź, chodź. No chodź. Szybciutko. Chodź, chodź, chodź. Ale gołąb spogląda. No idź do anteny, idź. Chodź, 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 chodź.
Idź, idź.
Odbity. Jest następny. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. No to fajnie. I tutaj krąży, ale nie wiem, czy to mój jest. Chodź, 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 chodź. Jest kolejny. Piąty. No to jest, jak w miarę szybko siądzie, no to w 20 minut jest piątka. Pewnie konkurs może będzie trwał te pół godziny. Chodź, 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 chodź. Zobaczymy. Mają jeszcze siłę latać.
Chodź, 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 chodź. Jeszcze leci. Jeszcze leci.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. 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 Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź. No idź. Chodź, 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 chodź.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Już się odbił. W końcu. Chodź, chodź, chodź.
Nie, nie zerwajcie tego.
Czekamy dalej. Jest szósty gołąbek. 19:36, 19:37 jest na kapie. Chodź, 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 chodź. Także nie jest źle. U kolegi, nie wiem, tam z 15 km wcześniej też było 6 przed chwilą. Tylko że on chyba trochę więcej włożył, także chyba nie ma tragedii. Zobaczymy jak u reszty. Chodź, chodź, chodź! Chodź! Odbita. Mieszają się te gołąbki, przelot jest jakiś taki tutaj też nad nami. Widzę, że w jedną, drugą stronę latają. No ale dobrze, że jest 6. Także czekamy dalej. No i ledwo zdążyłem wyłączyć, jest siódmy. Tu leciała grupa takich czterech, on się odłączył teraz. Także nie wiem, czy się zabrał z jakimiś też innymi gołębiami, ale... Chodź, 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 chodź! Dzisiaj wszystko atakują gołębie z tego gołębnika. Na razie żadnego juniora. Chodź, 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 chodź! Tu, pszczółki się uwijają. Trzeba uważać. Chodź, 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 chodź!
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Jak jest?
Dobrze jest.
Może, zobaczymy. Jest gołąbek numer 8. Ale tu słyszę, że dwóch potentatów do mistrzostwa już ma ponad połowę gołębi, także pewnie niedługo skończymy relację. No bo co tu więcej nagrywać, to co musi przyjść, to musi przyjść. Na razie tego, który był pierwszy, nie ma. No więc cóż, no. Też gołębie w tym tygodniu, mówię, no z tą przygodą, z tym kotem jastrzębiem czy czymś tam nie były na żadnym treningu, latały tylko koło domu. Więc, no ale też no nie o to chodzi, tak? Generalnie bardziej nam zależy na tym, żeby te gołębie się zleciały w jak największej ilości, niż żeby się nie wiadomo jak ścigały. Fajnie jak coś tam siądzie, czy coś złapie konkurs, ale no nie przesadzajmy. Chodź, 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 chodź. Jakaś tam radość jest, bo mimo ciężkich warunków coś tam siada w miarę regularnie. Także. O, tu jest jakiś też jeszcze jeden, drugi, ale to chyba nie moje, więc mój się pewnie zabierze z nimi. Oj.
Właśnie się zabrał. A nie, zabrał.
Ale zawrócił. I tam nawet jeden też przyklaskuje, może też się wróci, ale chyba nie. Dobra, niech sobie lata. Jak wejdzie, to wejdzie. Witamy w poniedziałek po locie.
Jesteśmy w trakcie trwania finału na Supercupie. <clears throat> Gratuluję wszystkim tym chłopakom, których gołębie u Pawła już się odmeldowały. Przede wszystkim koledze składakowi, Rafał Team Alu Wojlery, można powiedzieć. Pierwszy gołąb, który u Pawła się zameldował, to właśnie był jego gołąbek, także wielkie gratki. No nasz się odmeldował jako 10. Też no nie ma tragedii. Cóż, no takie pierwsze wnioski można powiedzieć na gorąco. Siadają te gołębie, które na tym locie 400-kowym, bo nie było tego krótkiego lotu pomiędzy, bo prawdopodobnie nie byłoby warunków na finał. I siadają te gołębie generalnie, tak wygląda na to, że usiadły te gołębie, które troszkę mniej popracowały na 400 i odmeldowały się drugiego dnia. To tak a propos finału, a propos lotu w oddziale, czekamy na listy. No cóż, no na zegary mieliśmy 15 z 35. Wróciliśmy, dwa już czekały, czyli 17 na noc, niestety tylko jeden doleciał rano, zaraz tam koło pół do siódmej. Więc liczyłem na to, że gdzieś tam się jeszcze sporo tego towarzystwa zejdzie. Natomiast no niestety bolesna porażka, po raz kolejny zresztą, 50% w trasie. Myślę, że fizycznie raczej im nic nie brakowało. No zresztą też te pierwsze gołębie, one dosyć, dosyć ładnie usiadły. Nawet jak na ten lot, to tak przyzwoicie. Na zegarach te 15, no to było troszkę mniej niż połowa, no ale w granicach jakiejś tam średniej normy. Niemniej no dla nas, no i nie tylko dla nas, ciężki lot, wymagający. Cóż, trudno się mówi, czy ten kot, czy jastrząb, który spłoszył te gołębie, miał wpływ na to. Być może. No pewnie miałyby ciutkę więcej energii, gdyby nie przesiedziały nocy na dachu, nie opuściły dwóch karmień. Tak naprawdę. No i mniej stresu, więc ten ciąg do gołębnika trochę inny. Ale no cóż, no co ma w głowie, to jest. Myślę, że jeszcze coś dojdzie. Tak po cichu na to liczę. Też gratuluję tym chłopakom, którzy nabili dobrze, a na pewno tacy są. No i cóż, my czekamy sobie dalej, zaglądamy statystyki, czy tam jakiś ten gołąbek jeszcze z tego finału już się dzisiaj odmelduje jeszcze, czy nie. Tam nie walczy ich już tak dużo, w tym roku sezon wyjątkowo ciężki. Te szybsze gołębie gdzieś tam już poodpadały, więc no trudno się mówi.
Niemniej, no akurat ten gołąb, który usiadł pierwszy nasz, to zdaje się, że jest, tak patrząc szybko po numerach, to jest akurat brat tego gołąbka, który był lotnikiem w tamtym roku, także akurat ta para gdzieś tam pasuje na te loty w miarę. No a reszta do testów. Także czekamy, pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.